Siema wariaty, wariatki. Au! Dzisiaj witamy Was z placu na drążeczku. Pokażę Wam 3-4 ćwiczenia na brzuch, które wykonuję. Dla mnie robią mega robotę. Pomagają mi utrzymać taką sylwetkę, jaką mam. Ogólnie nie chcę być jakoś nie wiadomo jak duży, tylko chcę być sprawnym człowiekiem. Że na przykład zawiązanie buta, żeby nie było dla mnie jakąś udręką, tak jak dla niektórych. No i co? Ja się delikatnie rozgrzeję. Patrycja dzisiaj w roli operatora, nie ma chęci na nagrywki, odpoczywa dzisiaj.
Tak, ja dzisiaj ci nie będę psuła planu.
O, także jak coś pójdzie nie tak, to musicie mi wybaczyć. No co, sezon grzybowy się skończył. My w sumie cały czas w gazie, w treningach, ale tego nie nagrywamy, bo tak się, jak są grzybki, to nagrywamy grzybki, jak jakieś zioła, to zbieramy zioła. No a że idzie teraz jesień, zima, grzybów nie ma, znaczy się są, ale nie takie do jedzonka, tylko inne. No to się skupimy na treningach. No i tak jak wspomniałem, pokażę wam ćwiczenia na brzuch. Au! No i dobra, wariaty, wariatki. Zaczynamy pierwszym ćwiczeniem. To będzie zwis na drążku i uginanie. Nogi będą zgięte i będziemy kolana dociągać do klatki piersiowej. Patrycja powiedziała mi teraz za kamerą, że brzuch jest bardzo ważny, bo on pracuje przy każdym ćwiczeniu. Ja ogólnie jakoś takich fachowych z nas nie znam tych ćwiczeń, po prostu nie lubię wrzucać dużo ćwiczeń polskich, ma jakieś takie angielskie nazwy, nie? Mi to się w ogóle nie podoba, ja tak średnio jestem za tym i jak będziecie widzieć jakieś błędy i tak dalej, no to życie. No i dobra, zaczynamy od pierwszego ćwiczenia. No i podkreślam, nie będą to łatwe ćwiczenia na brzuch, na pewno nie takich dla osób, które leżą i wstaną z łóżka i pójdą to robić. Tylko trzeba się już do tych ćwiczeń przygotować.
No, dla osób zaawansowanych, ćwiczących.
No, o, słuchajcie szefowej, zaawansowane osoby. No, szefowa mówi, że do tych osób się już zaliczam. Ja jestem taki, że ogólnie mam mało wiary w siebie, aczkolwiek jak kiedyś w siebie uwierzę, to będzie głośno. No i dobra, bo idziemy do roboty teraz. No i tak, ważne jest, żeby mieć tutaj plecy prosto, tam lędźwie. Ja uginam kolana i później nie prostuję całych nóg, bo teraz brzuch odpoczywa, tylko robię na takim jakby spięciu mięśnia, jak to Patrycja powiedziała. Czyli jest hop, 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 hop.
Czyli teraz na pewno czujesz pieczenie w brzuchu, ogień.
Piekielny ogień, jak to Patrycja mówi. Ważne jest też, żeby nie robić, może z boku staniesz, że jak robicie, kiedyś widziałem u takiej dziewczyny, pozdrawiam cię, Blondi, może czaisz, o co chodzi, robiłaś takie coś.
Mhm.
Hop,
No bujanie, tutaj bardziej...
O takie bujanie, nie? I teraz nie pracujecie mięśniami, tylko robicie to bardziej dynamicznie, nie? A nie o to nam chodzi, nam chodzi o to, żeby mięśnie cały czas były napięte przez krótki okres czasu, żeby one zrobiły jak największą robotę, nie?
Tak.
Tak mi się wydaje, że jeszcze raz wam pokażę to ćwiczenie teraz bez mojego pierdolenia. Patrycja może przejdzie jakoś fajnie dookoła, to zrobi. No i lecimy. No i dobra, pierwsze ćwiczenie za nami, nie będę was ogólnie zamulał, ile razy to robię i tak dalej. Jak ktoś ciekawy, to piszcie na priv, jak to się tak mówi chyba. <laughs> No i co? Wskakujemy do drugiego ćwiczenia. Dalej będziemy wisieć na drążku. I teraz nasze nogi nie będą ugięte, tylko będą prosto. Będziemy starać się wyrzucać nogami, dotknąć tu i dalej. Żeby nie bujać tym ciałem, żeby nie było takiego bujania, tylko żeby pracował brzuch, nie? Ale to chwilkę odpocznę i zaraz wam pokażemy następne. No pogoda dzisiaj taka o, do treningu na zewnątrz troszkę wieje, ale Patrycja robi zupkę na rosołku. To.
Zawsze się robi na rosołku. <laughs> Mateusza uświadomiłam.
O! Właśnie, powiedzcie mi, czy jak się gotuje zupę na przykład pomidorową, ogórkową i tak dalej, czy pierwsze robicie rosół i ten rosół macie i z tego robicie zupę, czy robicie zupę od razu? No bo ktoś mi coś tu kurwa ściemnia, nie wiem, ktoś mnie tu oszukuje.
No najpierw się robi wywar. To najpierw się robi wywar, a potem zakańczasz. Jak nie chcesz rosołku, to robisz jakąś inną.
No, powiedzmy. Moja mamusia tak nie robiła chyba, ale dobra.
<laughs> Nie mieszajmy to w twoją mamę w to.
No i tak jak widzicie, ja jak chodzę na drążki, to nie używam żadnej magnezji ani nic. Ile dam radę się utrzymać, tyle się utrzymam. Ile dam radę zrobić, tyle robię, nie?
No tutaj też dodam fajnie, bo swój uścisk jakby ćwiczysz, co nie?
Tak.
Nie masz tu jakiegoś wspomagacza.
Zobacz. Jak Patrycja chycę, aż jak królika, aż nie ruszy, tylko nogami tak wierzga. O tak nogami, możesz na nogi pokazać. Tak robi nogami. Dobra. Lecimy. I dalej zwis na drążku, teraz tylko nogi nie będą zgięte, tylko nogi będą wyprostowane. Dotykamy tej rurki, wracamy z powrotem i Tak samo ważne jest, że jak będę opuszczał nogi do dołu, to żeby trzymać mięśniami, żeby mięśnie to kontrolowały, żeby nie robić tego tak bezwładnie, nie? Pokażę wam na przykład, jak robić źle i jak dobrze.
To zaczynamy od
Pierwszy pokażemy źle.
Źle?
No, czyli nie robimy tego bujania. Hop. O, to jest źle. Bum. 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 Tak nie robimy. No i teraz robimy tą poprawną wersję. I ona będzie troszkę trudniejsza. Zaczynamy bez bujania bioder. Pchamy mocno nogi do góry. Hop, dotykamy. I delikatnie opuszczamy, zatrzymujemy biodra. Hop. Hop. Bez żadnych dodatkowych bujęć. Do tyłu, na boki. Tylko czysta praca mięśnia. A, piecze.
No i ilość powtórzeń, serii, no to każdy według własnego
Dokładnie.
zaangażowania.
No. No i dwa ćwiczenia mieliście na tym wysokim drążku. Teraz przechodzimy do tych rureczek. Też pewnie mają jakąś swoją fachową nazwę, ale to, tak jak mówiłem, nazwy fachowe nie są dla mnie. I teraz będziemy blokować tutaj całe przedramiona, żeby łokcie były proste. Dźwigamy nogi do góry do kąta 90 stopni. I później będziemy rozszerzać tak na boki. Hop, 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 hop. I tak samo ważne jest tutaj, żeby mocno tu trzymać rękami, żeby nie mieć rąk ugiętych, tylko tutaj wyprost. Tak jakby barki mają przejąć całą tą siłę tego ćwiczenia. No i ogólnie przechodzimy do ćwiczenia. Patrycja wam fajnie to z boku postara się pokazać. No i tutaj też jest długiej pracy nie wykonuję, do 30 pewnie sekund, bo brzuch ogólnie jest cały czas spięty. Zaraz zobaczycie sami, jak to wygląda. No to lecimy. Pyk, blokujemy ręce, dźwigamy nogi do kąta 90 stopni. Teraz hop, raz, hop, dwa, hop, trzy, hop, cztery, dwa, dwa, dwa. Ogólnie mega to męczy. No i przy tym jeszcze strasznie pracują tutaj uda, bo jak dajecie nogi do takiej pozycji, to musicie strasznie tak jakby napiąć tutaj mięśnie ud i trzymać te uda tak w napięciu, nie? No i wariaty, wariatki, trzecie ćwiczenie za nami. Teraz idziemy do czwartego. No i teraz przejdziemy do tych wyższych. Tam byliśmy na tych niższych rureczkach, te są wyższe. I w sumie Ruch będzie podobny jak do tamtych, na tamtych niskich rurkach, tylko teraz dołożymy właśnie jeszcze do tego dźwiganie nóg, dźwiganie wznosy takie i wtedy rozszerzamy na boki, nie? I jak to będziecie robić na takich drążkach, to nigdy nie będziecie mieli rwy kulszowej i korzonków bodajże. No, kiedyś rozmawiałem z takim panem na siłowni, robiłem tylko na kółkach, robiłem na takich o jak tam. To nie takie trójkąty, tylko kółeczka.
To już też wyższy level.
No i pani właśnie mówił, że jak to będę robił, to nie będę miał problemów z tym, co mówiłem.
<laughs> Ale już zapomniałem. Dobra, to czekaj. Przygotuję się.
Tak. Tak jak wspominałem, nie są to łatwe ćwiczenia, nie należą do najprostszych, ale warto je robić. Ogólnie warto podnosić poprzeczkę w swoim życiu, mierzyć wysoko. Nie musicie być zawodowcami, żeby coś robić, możecie to robić dla siebie, nie? Dla własnego zdrowia. No i dobra. Operator kamery widzę w sztosie ostro jest. No to lecimy następne, ostatnie, czwarte ćwiczenie. A dla wytrzymałych piąte pokażemy na szybko. I teraz tak, hop, dalej blokujemy łokcie. Bez zbędnego ruchu bioder. Nogi do góry, rozszerzamy, wracamy. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Ba, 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 ba. A. I tak jak widzicie, bez żadnego wycinania, po takim ćwiczeniu ja mam, jak to mówią, pełną dupę, nie? I po takim ćwiczeniu muszę odpocząć chwilę, zregenerować siły, żeby robić następne. No a co? Nasza dogrywka będzie dobiegać końca. Dzisiaj tylko parę krótkich ćwiczeń, bo stwierdziliśmy z Patrycją, że nie ma sensu nagrywać na tych całych treningów. Robić, nie wiem, barki, nogi, brzuch, triceps. To jest straszny miszmasz do tego, nie? I po prostu będziemy może rozkładać te ćwiczenia na dwie partie maksymalnie w danym filmie i bardziej się skupiać właśnie na tym, na opowiedzeniu, gdzie są największe błędy, których warto się wyrzekać. Przez lata ćwiczeń dochodziłem do tego tak samo. No i co, metoda prób i błędów mi się wydaje, że jest najlepsza. Jeszcze warto posłuchać mądrzejszych osób od siebie, iść na parę lekcji jakichś takich, zapłacić komuś, jak ktoś ma mega pojęcie, żeby wam poopowiadał, pokazał co i jak robić, no żeby sobie kontuzji się nie nabawić, nie? No i ogólnie dbajmy o zdrowie, kondycję, jak to mówią, w zdrowym ciele zdrowy duch.
No i tak jak wspominałem, ostatnie piąte ćwiczenie. Dla tych, co zostaną do końca filmu. Mam nadzieję, że was będzie dużo. Radziu, jak oglądasz, pozdrawiam cię i na kurwę nie poddawaj się. <laughs> No i co? Tutaj dalej. Musimy spiąć mocno tutaj łokcie, zablokować. No i do tego dochodzi jeszcze cała stabilizacja ciała. Bo tak jak widzicie, to się będzie ruszać, nie? No ja muszę złapać jakby punkt zero, zatrzymać to, żeby to się nie bujało i wtedy dopiero robić brzuch, nie? No i przy tym ćwiczeniu ogólnie to pracuje, moim zdaniem, nie wiem, z 80% mięśni ciała, jakie mamy, kurwa, w sobie, nie?
Wszystko. <laughs> No.
Bo musicie to mocno spiąć, kiedyś jak oglądacie ten filmik i spróbujecie, dajcie mi znać, czy to jest takie proste.
Ja też próbowałam kiedyś, to na wakacjach jeszcze było, jest, to jest masakra jakaś.
No.
Każdy mięsień czujesz, no i do tego jeszcze ta stabilizacja. A.
Najgorsze mi się wydaje, że właśnie jest stabilizacja, żeby ją utrzymać, nie?
No.
Tak jak na boksie na przykład robimy dużo ćwiczeń i wszystko tak samo, chodzi o tę stabilizację, skoczyć, stanąć, skoczyć, stanąć. Dużo chłopaków ma problem na przykład z tym, żeby skoczyć i jeszcze ich do przodu, rusza na boki i tak dalej, nie? Ale to film może na następny. Znaczy się temat na następny film. O. No i dobra. Przy tym ćwiczeniu nie będę wiele mówił, bo tutaj potrzebuję dużo siły, żeby się na tym skupić, żeby to zrobić. Tutaj jak robię tak 8 razy, to dla mnie na razie taki maks, nie? Nie będę was oszukiwał, że zrobię kurwa tego 40 razy, bo nie zrobię. No i lecimy. Proszę kamerzystę, żeby nic głupio nie dogadywał, bo jak się zacznę śmiać, to nie zrobię nic. Gotowa?
Ja tak.
Ja się nastawiam. To już jest ciężko zrobić. Teraz dajecie nogi do kąta 90 stopni. Hop. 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 Ach kurwa. Jeszcze, jeszcze nie odpuszczam. Tyle.
Dobra.
Tyle.
Brawo.
Wąs, jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
No i to nie był mój trening, tylko to były pokazane te ćwiczenia, które robię. No i co, jak wam się podoba, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Tak jak Patrycja mówiła, napiszcie w komentarzach, czy chcecie takie filmy. Jak ktoś chce, to piszcie, co wam pokazać. Jak dam radę, to zrobić, to wam pokażę. No i co? To sobie tyle, my wracamy do domku, ja muszę jechać po wodę, bo nam się kończą zapasy, Patrycja kończy
Zupkę.
dwuskładnikową jakąś, nie wiem, dajcie mi znać, czy tak się robi. No i co? Au!